Dzień dobry Państwu, nazywam się Adam Głuszuk i pracuję w Krajowym Punkcie Kontaktowym Programów Badawczych Unii Europejskiej. Zapraszam na trzeci moduł szkolenia dotyczącego Horyzontu dwa tysiące dwudziestego. Trzeci moduł, który dotyczy grantów Marii Skłodowskiej-Curie oraz Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych. Są to granty finansowane przez Komisję Europejską, z których mogą korzystać zarówno naukowcy, jednostki badawcze, jak i przedsiębiorstwa. Moja prezentacja podzielona jest na dwie części. W pierwszej części opowiem Państwu o e, działaniach Marii Skłodowskiej-Curie, czyli grantach Marii Skłodowskiej-Curie. E, w drugiej części o grantach Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych. Granty Marii Skłodowskiej-Curie są bardzo wyjątkowe i szczególne w programie Horyzont dwa tysiące dwadzieścia. Przede wszystkim wyróżnia je dziedzina, czy wszystkie dziedziny, jakie są finansowane przez Komisję Europejską, ponieważ są to wszystkie dyscypliny naukowe przy zachowaniu zasady tak zwanej bottom-up, która oznacza, że Komisja Europejska nie narzuca z góry żadnych tematów, żadnych obszarów badawczych, które preferuje, ale tematy proponowane są przez wnioskodawców. Finansowane są wszystkie typy, od badań podstawowych do zastosowań rynkowych. Instytucje, które mogą realizować granty, mogą liczyć na finansowanie Komisji Europejskiej. To w zasadzie wszystkie typy organizacji, które mają osobowość prawną i mają możliwość um, zorganizowania, mają możliwość realizowania grantów badawczych. Są to uczelnie, instytuty badawcze, firmy, fundacje, muzea i tak dalej. Komisja Europejska dzieli kraje, wszystkie kraje na świecie na trzy grupy. Na kraje członkowskie Unii Europejskiej, na kraje stowarzyszone z Horyzontem dwa tysiące dwudziestym oraz tak zwane kraje trzecie. Jednostki zlokalizowane w tych krajach, wszystkie z nich mogą korzystać z programu, z grantów Marii Skłodowskiej-Curie, przy czym jednostki zlokalizowane w krajach trzecich niekiedy na nieco innych zasadach. Naukowcy, który, którzy mogą korzystać i realizować granty Marii Skłodowskiej-Curie, to osoby na każdym etapie kariery naukowej o dowolnej narodowości i pochodzące z dowolnego kraju. Mogą to być również pracownicy instytucji uczestniczących w projekcie. Bardzo istotny jest wymóg mobilności międzynarodowej, który dotyczy wszystkich naukowców realizujących, realizujących granty Marii Skłodowskiej-Curie.
Jeśli chodzi o budżet, są zupełnie odrębne zasady finansowe dla grantów Marii Skłodowskiej-Curie. Stosowane są tak zwane unit costs, czyli koszty ryczałtowe. I co istotne, w Polsce możemy liczyć również na dofinansowanie tych projektów przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Komisja Europejska na potrzeby projektów Marii Skłodowskiej-Curie dzieli naukowców na dwie grupy. Pierwsza grupa to początkujący naukowcy, early stage researchers, i druga grupa to doświadczeni naukowcy, czyli experienced researchers. Jest to istotne, ponieważ konkretne typy, rodzaje grantów Marii Skłodowskiej-Curie adresowane są do jednej bądź drugiej grupy naukowców. Początkujący naukowcy to osoby, które mają doświadczenie w pracy badawczej um, krótsze niż cztery lata i nie mają jeszcze stopnia doktora. Natomiast doświadczeni naukowcy to osoby, które mają doświadczenie w pracy badawczej dłuższe niż cztery lata lub mają już stopień doktora. Doświadczenie badawcze liczone jest od momentu uzyskania tytułu uprawniającego do podjęcia doktoratu. W Polsce na przykład jest to, jest to tytuł magistra. Mobilność międzynarodowa, o której wspomniałem, jest we wszystkich grantach Marii Skłodowskiej-Curie wymogiem formalnym i fundamentalną zasadą. W praktyce oznacza, że naukowiec, każdy naukowiec realizujący grant musi wyjechać za granicę przynajmniej na czas trwania tego grantu. Natomiast szczegółowe wymagania dotyczące mobilności różnią się w poszczególnych rodzajach grantów. Natomiast mobilność międzynarodowa wymagana przez Komisję Europejską ma zapewnić przepływ wiedzy, doświadczeń i praktyk pomiędzy krajami europejskimi, pomiędzy Europą a resztą świata, pomiędzy naukowcem a jednostką goszczącą oraz pomiędzy sektorami akademickim i nieakademickim. Jest pięć rodzajów grantów Marii Skłodowskiej-Curie. Za chwilę omówię, um, omówię podam, podam Państwu szczegóły dotyczące każdego z tych rodzajów. Po pierwsze Innovative Training Networks, czyli w skrócie I T N. Są trzy rodzaje tych grantów. Są to European Training Networks, Industrial Doctorates i Joint Doctorates, dające konsorcjom międzynarodowym różne możliwości zorganizowania badań i szkoleń dla początkujących naukowców. Są to czteroletnie projekty międzynarodowe, interdyscyplinarne i międzysektorowe, składane przez międzynarodowe konsorcja instytucji. Nie tylko instytucji badawczych, ale również przedsiębiorstw, fundacji i innych.
Są to kompleksowe i komplementarne programy badawczo-szkoleniowe z naciskiem na innowacyjność, przedsiębiorczość i umiejętności miękkie naukowców realizujących te granty. Działania, jakie są przewidziane i możliwe w, w tych projektach, to oczywiście badania i szkolenia, ale również udział w konferencjach, staże, krótkie wizyty naukowe, popularyzacja nauki i tak dalej. Do pracy w projekcie rekrutuje się wyłącznie początkujących naukowców, czyli early stage researchers, i w ramach projektów zatrudnia się ich na okres od trzech miesięcy maksymalnie do trzech lat na podstawie otwartych konkursów. I realizują oni, pracują oni w tych grantach, realizując indywidualne projekty badawcze zgodnie, zgodne z tematyką projektu. Drugi rodzaj grantu to Research and Innovation Staff Exchange, w skrócie RISE. Polegają one na wymianie wiedzy i umiejętności, wzmocnieniu potencjału, transferu wiedzy z rynku i do rynku, komercjalizację wyników i, co jest bardzo istotne, podnoszenie kwalifikacji pracowników instytucji biorących udział w tych projektach. Dotyczą zacieśniania współpracy międzynarodowej i międzysektorowej pomiędzy instytucjami z krajów członkowskich, z krajów stowarzyszonych oraz z krajów trzecich. Są to czteroletnie projekty badawcze polegające na wymianie naukowców, również doktorantów, oraz kadry technicznej, administracyjnej i zarządzającej. Działania, jakie mogą być przewidziane w projekcie, to przede wszystkim oddelegowywanie pracowników jako podstawa realizacji tych grantów, oczywiście badania, szkolenia, podnoszenie kompetencji, również udział w konferencjach i popularyzacja nauki. Pracownik biorący udział w projekcie musi być związany z instytucją wysyłającą, oddelegowującą go minimum jeden miesiąc przed oddelegowaniem. Co istotne, Komisja Europejska finansuje wymianę międzysektorową między krajami Unii Europejskiej i krajami stowarzyszonymi oraz wymianę pomiędzy krajami stowarzyszonymi i członkowskimi a krajami trzecimi już bez względu na sektor. Kolejny rodzaj grantu to Co-Funding of Programs, CoFund, który dotyczy zwiększenia potencjału, który ma prowadzić do zwiększenia potencjału naukowców i umożliwienia im rozwoju w sektorze zarówno akademickim, jak i nieakademickim. Są dwa rodzaje projektów CoFund: Doctoral Programs skierowane do początkujących naukowców oraz Fellowship Programs adresowane do naukowców doświadczonych. Są to pięcioletnie projekty składane przez jedną instytucję, która zwykle dobiera sobie kilku partnerów. Są to programy badawczo-szkoleniowe umożliwiające realizację indywidualnych badań przez naukowców. Działania, jakie mogą być przewidziane w tych projektach, to oczywiście badania, szkolenia, podnoszenie kompetencji, również udział w konferencjach, organizowanie konferencji, oddelegowania i popularyzacja nauki. Naukowcy rekrutowani są do tych, projekta, do tych projektów w otwartych konkursach zgodnie z zasadami Marii Skłodowskiej-Curie. Co istotne, dofinansowanie Komisji Europejskiej wynosi do pięćdziesięciu procent wartości grantu, do dziesięciu milionów euro. Kolejny rodzaj grantu Marii Skłodowskiej-Curie to Individual Fellowship. Te projekty mają zapewnić rozwój kreatywności i innowacyjnego potencjału doświadczonych naukowców i tylko do doświadczonych naukowców są kierowane poprzez wzmocnienie międzynarodowego wymiaru ich kariery naukowej. Są dwa rodzaje tych projektów. European Fellowships, które są realizowane w krajach członkowskich i stowarzyszonych, oraz Global Fellowships, które są realizowane w krajach trzecich z drugą obowiązkową fazą, tak zwaną powrotną w kraju członkowskim lub stowarzyszonym. Są to indywidualne projekty badawczo-szkoleniowe realizowane w jednostce reprezentującej sektor akademicki lub, lub pozaakademicki. Te projekty są przygotowywane wspólnie przez naukowca i instytucję przyjmującą, tą, którą sobie wybrał i w której będzie realizował ten grant Individual Fellowship. Działania możliwe w ramach projektu to oczywiście badania i szkolenia, podnoszenie kompetencji, konferencje, oddelegowania do dowolnego sektora i popularyzacja nauki. Od niedawna Komisja Europejska stworzyła możliwość realizowania tych projektów na pół etatu przy wydłużeniu czasu trwania całego grantu. Ocena tych, tych grantów przez ekspertów Komisji Europejskiej dotyczy doświadczenia i potencjału naukowca adekwatnie do jego etapu kariery. Co bardzo istotne, proszę Państwa, niedawno pojawił się nowy schemat finansowania Widening Fellowships, który zapewnia wsparcie naukowców dowolnej narodowości na prowadzenie badań w dwudziestu siedmiu krajach tak zwanych Widening Countries, do których należy między innymi Polska. Jest to dodatkowy etap konkursu dla naukowców, którzy aplikowali o European Fellowships i którzy na etapie składania wniosków zdecydowali, wyrazili chęć otrzymać grantu, otrzymać grant Widening Fellowships.
Oznaczają osobną listę rankingową wniosków Widening Fellowships z oceną pozytywną, czyli, czyli wniosków ocenionych powyżej siedemdziesięciu procent, które jednak nie otrzymały finansowania z budżetu konkursu European Fellowships. Projekty są finansowane z budżetu nadal Horyzontu dwa tysiące dwadzieścia, jednak już nie programu Marii Skłodowskiej-Curie, a innego obszaru, czyli Spreading Excellence and Widening Participations. Budżet przeznaczony na te granty, Widening Fellowships, to sześć milionów euro w dwa tysiące dziewiętnastym roku i siedem milionów euro w roku dwa tysiące dwudziestym. Ostatni, piąty typ grantu, Researchers Night, to jedyny grant niebadawczy i nieszkolenio-, nieszkoleniowy, który dotyczy popularyzacji nauki i zawodu naukowca wśród młodego pokolenia. Ma zapewnić wzrost świadomości znaczenia badań naukowych i innowacji w społeczeństwie. Są to projekty realizowane przez jedną instytucję lub konsorcjum instytucji przez rok lub dwa lata, co oznacza zorganizowanie jednego lub dwóch wydarzeń tak zwanej Nocy Naukowców. Ta Noc Naukowców ma miejsce, co jest bardzo charakterystyczne, raz w roku w tym samym czasie w całej Europie. Możliwe działania to pokazy naukowe, eksperymenty, wykłady, debaty, wizyty w laboratoriach, muzeach i tak dalej. Naukowcy pracujący w grantach Marii Skłodowskiej-Curie oczywiście są bardzo zachęcani do udziału w takich wydarzeniach. Proszę Państwa, budżet projektów Marii Skłodowskiej-Curie jest bardzo charakterystyczny. Jest liczony automatycznie na podstawie planowanych osobomiesięcy. Podstawą wyliczeń są tak zwane unit costs, czyli koszty jednostkowe, a nie koszty rzeczywiste. Co istotne, budżet jest niezmienny w trakcie trwania projektu. Natomiast raportowanie wydatkowanych kosztów polega również na podaniu zrealizowanych osobomiesięcy. Warto też pamiętać, że możemy liczyć w Polsce na dofinansowanie wszystkich projektów Marii Skłodowskiej-Curie. W tej chwili Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego uruchomiło program Premia na Horyzoncie, z którego można korzystać. Do końca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli do końca programu Horyzont dwa tysiące dwadzieścia, będzie ogłoszonych jeszcze siedem konkursów. Tutaj na tym slajdzie widzą Państwo daty otwarcia i zamknięcia każdego konkursu, przy czym każdy rodzaj grantu ma osobny konkurs i osobne daty otwarcia i zamknięcia. W drugiej części mojej prezentacji przedstawię Państwu granty Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych.
Granty E R C, czyli European Research Council, zapewniają wsparcie indywidualnych naukowców i ich zespołów badawczych w realizacji nowatorskich projektów, tak zwane Frontier Research. Zostały wprowadzone w poprzednim programie ramowym, siódmym, jako program IDEAS i w ramach tego programu przyznano około cztery tysiące pięćset grantów. W tej chwili jest to część programu Horyzont dwa tysiące dwadzieścia, znajdująca się w filarze Doskonała Baza Naukowa. Budżet, budżet tego programu to prawie trzynaście miliardów euro na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Program zarządzany jest przez Radę Naukową, European Research Council. Wsparcie zapewnia Agencja Wykonawcza E R C, natomiast finansowanie oczywiście Komisja Europejska. Co bardzo charakterystyczne, jest tylko jedno kryterium oceny wniosków. Jest to doskonałość naukowa, w której brane są pod uwagę zarówno naukowiec, jak i pomysł. Charakterystyczna jest również dwuetapowa ocena wniosków, która odbywa się w ramach dwudziestu pięciu paneli tematycznych. Cechami bardzo charakterystycznymi dla grantów Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych są przede wszystkim swoboda w doborze tematu, po drugie swoboda w tworzeniu zespołu badawczego oraz w wyborze instytucji goszczącej. Lider projektu może pochodzić z dowolnego kraju świata, ale musi być zatrudniony przez instytucję goszczącą w kraju Unii Europejskiej lub stowarzyszonym z programem. Członkowie zespołu natomiast mogą pochodzić z dowolnego kraju świata i mogą pracować w swoim instytucie albo przenieść się do instytucji, w której pracuje lider projektu. Swoboda i niezależność naukowa oznacza, że lider sam niezależnie decyduje w sprawach merytorycznych, finansowych i w sprawach dotyczących obsady zespołu. Co również istotne, granty są przenośne. Te wszystkie swobody instytucja potwierdza na piśmie, zobowiązuje się do zapewnienia ich już na etapie aplikowania o grant. Jakie są rodzaje grantów European Research Council? Są cztery podstawowe rodzaje i Proof of Concept dla osób, które już miały grant E R C. Po pierwsze, Starting Grant to granty dla osób, które zaczynają niezależną karierę naukową i zaczynają tworzenie swojego zespołu badawczego.
W związku z tym kierowane są do naukowców od dwóch do siedmiu lat po doktoracie. Budżet projektu to maksymalnie półtora miliona euro, który w uzasadnionych przypadkach może być zwiększony o kolejne pół miliona. Projekt może trwać maksymalnie pięć lat, przy czym przynajmniej pięćdziesiąt procent czasu pracy naukowca, lidera tego projektu musi być poświęcona na tylko i wyłącznie realizację właśnie tego, tego grantu. W odniesieniu do lidera, do naukowca wymagana jest minimum jedna publikacja bez udziału promotora doktoratu. Oceniany jest wkład w publikację z innymi autorami oraz obiecujący dotychczasowy dorobek naukowy. Konkurs zostanie otwarty w lipcu tego roku i potrwa do października. Kolejny rodzaj grantu to Consolidator Grant, kierowany do naukowców nieco bardziej doświadczonych, którzy kontynuują już swoją karierę naukową niezależną i kierują i nadal kierują swoim zespołem badawczym. W związku z tym kierowany jest do naukowców od siedmiu do dwunastu lat po doktoracie. Budżet projektu jest nieco wyższy, maksymalnie do dwóch milionów euro, przy czym może być w uzasadnionych przypadkach zwiększony o kolejny milion euro. Projekt może trwać maksymalnie pięć lat, przy zachowaniu zasady, że przynajmniej czterdzieści procent czasu lider tego grantu poświęci wyłącznie realizacji właśnie tego projektu. Kilka publikacji jako pierwszy autor i bez udziału promotora doktoratu, taki jest podstawowy wymóg. Poza tym udział w konferencjach, realizacja innych grantów oraz oczywiście obiecujący dotychczasowy dorobek naukowy. Konkurs zaplanowany jest od października dwa tysiące dziewiętnastego roku do lutego dwa tysiące dwudziestego. Kolejny rodzaj grantu to Advanced Grant, kierowany do bardziej doświadczonych naukowców, którzy mają już ustabilizowaną pozycję e, naukową. E, kierowany jest do osób z uznanym dorobkiem ostatnich dziesięciu lat. Budżet projektu wynosi do dwóch i pół miliona euro, przy czym może być w uzasadnionych przypadkach zwiększony o kolejne półtora miliona euro. Projekt maksymalnie może trwać pięć lat, przy czym minimum trzydzieści procent czasu pracy lidera tego projektu musi być poświęcona wyłącznie na ten właśnie grant. Od lidera grantu wymaganych jest dziesięć publikacji jako główny autor w renomowanych czasopismach oraz monografie, a także wystąpienia na konferencjach, wykłady i patenty.
Konkurs zostanie otwarty dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku i potrwa do dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego. Kolejny konkurs oczywiście w dwa tysiące dwudziestym roku zaplanowany jest od maja również do sierpnia. Kolejny rodzaj grantu, Synergy Grant, to grant, z którego może korzystać grupa od dwóch do czterech naukowców. Powinni to być naukowcy z różnych dziedzin, z uznanym dorobkiem stosownie do doświadczenia naukowego. Budżet projektu to maksymalnie dziesięć milionów euro, który może być zwiększony o kolejny milion w uzasadnionych przypadkach. Taki projekt może trwać sześć lat, przy czym co najmniej trzydzieści procent czasu pracy musi być poświęcona właśnie na realizację wyłącznie tego grantu. Konkurs zaplanowany jest na okres od lipca do listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wszystkich, wszystkich Państwa, którzy będą chcieli uzyskać więcej informacji dotyczących zarówno grantów Marii Skłodowskiej-Curie, jak i grantów Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych oraz wszystkich innych obszarów Horyzontu dwa tysiące dwadzieścia, zapraszam do odwiedzania naszej strony w w w kropka k p k kropka gov kropka p l. Na tej stronie znajdą Państwo nie tylko informacje o zasadach, konkursach, o całym Horyzoncie dwa tysiące dwadzieścia, ale również bezpośredni kontakt do wszystkich ekspertów pracujących w Krajowym Punkcie Kontaktowym. Polecam również stronę Komisji Europejskiej, na której znajdują się wszystkie informacje dotyczące konkursów w programie Horyzont dwa tysiące dwadzieścia. W tym serwisie znajdują się nie tylko ogłoszenia konkursów, ale również dokumenty konkursowe i wszystkie niezbędne informacje, których mogą szukać naukowcy, instytucje czy przedsiębiorstwa zainteresowane grantami Komisji Europejskiej. Link do strony widzą Państwo na, na slajdzie. Jest to oficjalny portal Komisji Europejskiej. Wszelkie pytania związane z grantami Marii Skłodowskiej-Curie czy grantami Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych bardzo proszę kierować na adres e-mailowy k p k małpa k p k kropka gov kropka p l. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kontaktu.